Dla mnie to jest niesamowite. Ja niekiedy nie wierzę, że taki może być sukces i dla mnie to pierwszy raz taki duży zwycięstwo i no, nie mam słów, bardzo, bardzo cieszę się. Dziękuję chłopakom, bo więcej meczy ja oglądałem, kibicowałem, ale no, wygrywali, to jest najważniejsze. Zmienili się energię. U nas najlepsi kibice przyjechali z nami, dali tą energię, którą myślę nie chwatiło nam, żeby do końca oczywiście bardzo długi i ciężki sezon, a tutaj tylko jeden mecz i wszystko może być i ja myślę, że tylko to energię nam dali ten ostatni taki i tylko to. Dzisiaj pokazali taką dobrą siatkówkę też, 5 setów. Ktoś chciał czy 0, czy 1 tam, no, ale 5 setów najlepsze siatkówki, ja myślę, cały świat cieszył się, patrzył na to i ja bardzo cieszę się, że to w Polsce taki duży poziom i mam szacunek dla wszystkich i że jestem tutaj, że no, dziękuję wszystkim.
Po ostatniej piłce nie wierzyłem, pytałem się chłopaków, czy na pewno jest prawda. Mieliśmy parę piłek meczowych, których nie udało się zamknąć też. Ten mecz był niesamowicie dramatyczny, niesamowicie emocjonujący, ale chyba najpiękniejszy, jaki mogliśmy tylko sobie wymarzyć i jaki mogła sobie wymarzyć polska siatkówka i kibice, bo był to mecz, w którym było tyle, taki rollercoaster emocjonalny zarówno dla kibiców, jak i dla nas. A, że tak jak mówię, ciężko uwierzyć w to, że to już jest po wszystkim, że mamy te złote medale na piersi. Wiele osób mówiło przed finałem, że życzy sobie 5 setów i właśnie takich emocji jak teraz. Więc myślę, że kibice będą zadowoleni poziomem sportowym i poziomem emocji. A my jesteśmy niesamowicie szczęśliwi, że wznieśliśmy trzeci puchar w trzecim roku w Lidze Mistrzów. Jest to coś niesamowitego. Porozmawialiśmy sobie w szatni po finałach ligi. Poprzysięgliśmy sobie, że będziemy mocno pracować. Nie będziemy gdzieś tam próbować na smutno tego robić, tylko będziemy się uśmiechać, będziemy walczyć z całych sił, aby podnieść nasz poziom sportowy, bo tego potrzebowaliśmy po tych finałach ligi. I rzeczywiście to zdało egzamin. My graliśmy dzisiaj lepiej w siatkówkę niż w finałach ligi. Postawiliśmy trudne warunki przeciwnikowi. Mimo tego mecz był niesamowicie dramatyczny i wyrównany, mógł się skończyć w obie strony. Natomiast jeszcze jestem szczęśliwy, że ta drużyna, co jest czymś niesamowitym, ile meczów w tym sezonie mieliśmy, w których przegrywaliśmy, w których mieliśmy trudne momenty, w których moglibyśmy zwątpić w ostateczny sukces, ale wyciągaliśmy to i ta drużyna zrobiła to w tym sezonie w sposób niewyobrażalny. Finał Ligi Mistrzów to jest taki mecz, w którym musisz sobie zdawać sprawę, że możesz go zagrać po raz ostatni w życiu i musisz dać nawet więcej niż potrafisz, zaangażować się, ale też trzymać się razem w każdym momencie. Wiedzieliśmy, że w końcu przyjdzie ten moment, w którym uda się przeciwnika przełamać, bardzo mocno w to wierzyliśmy i udało się, ale podkreślę jeszcze raz niesamowitą zespołowość tego teamu.
To jak się wspieraliśmy, to jak dzisiaj właśnie między innymi Dima Paszycki wspierał Norberta, który dzisiaj zagrał, mimo że Norbert nie zagrał w tych meczach finałowych, to wyszedł dzisiaj i zagrał najlepiej jak potrafił, zagrał świetne spotkanie, a Dima wszedł na ostatnie 2-3 piłki, dograł piłkę perfekcyjną, meczową, idealnie na siatkę, dzięki czemu mogliśmy zakończyć to pierwszym tempem i nasz MVP David Smith, który też osobne słowa uznania powinien dostać, skończył ten mecz. Myślę, że każdy dzisiaj z nas, mógłbym wymieniać, ale myślę, że każdy z nas dzisiaj na boisku zasłużył na wielkie, wielkie słowa uznania. Bartek Bednorz, który gdzieś tam nie skończył piłki setowej, potem nie skończył piłki meczowej, która choćby ona była po bloku i mogliśmy ją sprawdzać, ale tego nie zrobiliśmy, więc on tak naprawdę skończył tą piłkę. Ale też miał wielkie jaja, że wrócił w tiebreaku do dobrej gry, skończył parę ważnych ataków. No i Łukasz Kaczmarek, którego nazywam swoim bratem, zaliczył niesamowity, niesamowity comeback. Gdzieś tam mu się nie układało, przez półtora seta grał bardzo mądrze, nie popełniał błędów, ale był moment, w którym to on nas pociągnął. Jestem z niego niesamowicie dumny, jako z człowieka, że dźwignął to emocjonalnie, bo wiem, co jest w jego głowie i przez jak wiele przechodzi. Także bardzo, bardzo się cieszę z tego, że on dzisiaj zagrał kapitalny kolejny mecz. A łapały nas też skurcze i mnie, i Marcina Janusza w tym meczu i bardzo się cieszę, że udało się to zamknąć. Udało się to zamknąć bez właśnie jakichś niepotrzebnych kontuzji. Daliśmy z siebie naprawdę 110%. No i bardzo dziękuję, jestem bardzo dumny z każdego członka naszej drużyny.